Wszyscy wiemy, jak najlepszym sposobem na spalenie kalorii są ćwiczenia. A co jeśli nie chcemy lub nie możemy uprawiać sportu? Czy zgadzamy się na to, aby przytyć? Wydawałoby się, że jest to pytanie retoryczne, ale my cię nie zostawimy. Wiedz, że istnieje kilka bardzo prostych sposobów na zwiększenie spalania kalorii przez organizm. Porozmawiamy o tym na końcu tego filmu. Zostań z nami. Utrzymuj niską temperaturę w pomieszczeniu. Upewnij się, że śpisz w chłodnym pokoju, zwłaszcza w nocy, i spędzasz więcej czasu na zewnątrz w ciągu dnia. Zimno zwiększa ilość brązowego tłuszczu, rodzaju tkanki tłuszczowej, która wykorzystuje energię do ogrzania ciała. Naukowcy odkryli, że pięćdziesiąt do stu gramów brązowego tłuszczu zwiększa wydatek energetyczny o sto pięćdziesiąt procent, trzysta kalorii dziennie. Jednocześnie badania z dwa tysiące czternastego roku wykazało, że długotrwała ekspozycja na zimno około pięciu do ośmiu godzin przyspiesza spożycie glukozy w organizmie i zwiększa wrażliwość na insulinę. Siedź częściej na podłodze. Jeśli oglądasz telewizję siedząc na podłodze zamiast na miękkiej kanapie, napinasz więcej mięśni, aby utrzymać ciało w określonej pozycji. Ponadto, kiedy siadasz lub wstajesz z podłogi, tracisz dodatkową energię. Nasze ciała są zaprojektowane do wykonania pełnych przysiadów, ale dziś ludzie wykonują tylko połowę z nich. W rezultacie stopniowo tracimy elastyczność i ruchomość stawów. Brazylijscy naukowcy wykazali w dwa tysiące dwunastym roku, że niemożność siedzenia i wstawania z podłogi bez użycia rąk zwiększa ryzyko stagnacji na starość. Siedząc na podłodze możesz wykonywać wiele czynności, w tym bawić się z dziećmi, czytać książkę, rozmawiać przez telefon lub zjeść przekąskę. Żuj gumę do żucia. Badacze James Levin i Paulette Bacall odkryli, że guma do żucia zwiększa zużycie energii o jedenaście kalorii na godzinę. Ponadto guma do żucia pomaga nam spożywać mniej kalorii i czuć się bardziej energicznym. Inne badanie wykazało związek między żuciem gumy bez cukru a kontrolą wagi. Kiedy uczestnicy żuli gumę przez godzinę rano trzy razy dwadzieścia minut, spożywali o sześćdziesiąt siedem kalorii mniej na śniadanie, nie rekompensując sobie ich w ciągu dnia. Oceniając swój stan, uczestnicy zauważyli, że po przeżuciu gumy odczuwali mniejszy głód. Naukowcy odkryli, że żucie stymuluje nerwy w zaangażowanych mięśniach, które z kolei wysyłają sygnały do regionu sytości w mózgu. Rytmiczna muzyka. W dwa tysiące szesnastym roku włoscy naukowcy odkryli, że kiedy słuchamy rytmicznej muzyki, wzrasta również nasze tętno. Jedna grupa członków jeździła na fitnessowym rowerze i słuchała wolnej muzyki, inna grupa szybkiej, a trzecia grupa bez muzyki. W rezultacie ci, którzy ćwiczyli przy energicznej muzyce, spalali więcej kalorii. Ale nawet jeśli nie ćwiczysz na siłowni, wybierz rytmiczną muzykę do sklepu lub do pracy. Pomoże ci to pracować szybciej i spalać więcej kalorii.
Naucz się czegoś nowego. W spoczynku mózg zużywa około czterystu dwudziestu kalorii w ciągu dwudziestu czterech godzin i zużywa sześćdziesiąt procent całej glukozy w organizmie. Podczas intensywnej aktywności umysłowej zwiększa się spożycie kalorii. Warunkiem jest to, aby zadania były trudne i interesujące, aby dłużej utrzymać wysoki poziom koncentracji. Jak zamierzasz spalić więcej kalorii? Napisz w komentarzach.